Kupujesz kalafiora, białą część zjadasz, a liście wyrzucasz? Nie wyrzucaj ich! Przygotuj przepyszną zupę. Takie liście wystarczy tylko obciąć,
Dokładnie umyć.
Wewnętrzne małe liście kalafiora będę używać w całości. Zewnętrzne muszę sobie przygotować. Używam tylko i wyłącznie tą część, bo ta łodyga jest strasznie łykowata. Cebulę oraz czosnek podsmażam delikatnie na klarowanym maśle. Cebulka jest już zeszklona, więc dodaję do niej mąki pszennej. Całość dokładnie mieszam. Dodaję ziemniaki pokrojone w kostkę, twardą część z liści kalafiora. Całość zalewam warzywnym bulionem i gotuję. Ziemniaki są już w połowie drogi, więc dodaję chili, pora oraz zieloną część kalafiora. Po 5 minutach dodaję śmietankę i gotuję jeszcze kilka chwil. Doprawiam tylko sokiem z cytryny i moja gęsta zupa jest już gotowa.